Panie rektorze, rozpocznijmy od dobrych wiadomości. Uczelnia otrzyma, wszystko na to wskazuje, że już wkrótce kategorię naukową B+. Powiedzmy, co to oznacza dla uczelni, ale przede wszystkim dla studentów.
Kategoria naukowa B+, takie słowa padły z ust pana ministra Czarnka, który gościł tutaj na naszej uczelni w ostatni wtorek, oznacza, że uczelnia otrzyma prawo do doktoryzowania, czyli do prowadzenia postępowań doktorskich i habilitacyjnych. Będzie to dotyczyło dyscypliny z nauk o polityce i administracji. Parametryzowaliśmy z dwóch dyscyplin i z tej już pan minister zdradził, że otrzymaliśmy tą kategorię naukową. Czekamy teraz jeszcze na taką oficjalną, ostateczną decyzję, która przyjdzie do nas pocztą. I tak jak mówię, to oznacza, że możemy doktoryzować, a to oznacza również, że uczelnia może już, że spełnia w tym momencie już wszystkie kryteria, żeby formalnie przekształcić się w uczelnię akademicką.
A czy to też może oznaczać w przyszłości, że powstaną tutaj, stworzycie nowe kierunki dla studentów, tak żeby jeszcze bardziej się rozwinąć?
No my kierunki niezależnie od tego tworzymy cały czas nowe i w tym momencie czekamy również na ostateczną decyzję na uruchomienie kierunku psychologia. I to jest taka nasza nowa myśl. Mam nadzieję, że już w tym roku bardzo ciekawa oferta dla tegorocznych maturzystów. Jeszcze na stronie internetowej przy tym kierunku, który jest już opisany, można sobie wszystko zobaczyć, jak to będzie potencjalnie u nas wyglądało. Jest ta gwiazdka nieszczęsna, która informuje, że czekamy na tą decyzję, ale mam nadzieję, że ona już wkrótce zgaśnie i możliwe, że jeszcze w tej trwającej, przypominam, rekrutacji będziemy mogli już na ten kierunek rekrutować.
To skoro mówimy o nowych kierunkach, to na jakim etapie jest stworzenie tutaj kierunku lekarskiego? Czy już macie jakieś wiadomości, jeżeli chodzi o wniosek, który złożyliście?
Wniosek jest złożony, już jest po etapie oceny ministerialnej pozytywnej i teraz znajduje się w Polskiej Komisji Akredytacyjnej, gdzie podlega kolejnej ocenie, także myślę, że w ciągu najbliższych 2 miesięcy powinniśmy już coś więcej wiedzieć.
Uczelnia otrzymała ponad 5,5 miliona złotych od ministra edukacji. Na co te środki przeznaczycie?
No mamy na co. Pewnie w dużym stopniu, mam nadzieję, przeznaczymy je <clears throat> na rozwój Wydziału Nauk o Zdrowiu w kontekście Wydziału Lekarskiego, bo to zakładamy, że tak się stanie. Natomiast oczywiście inne wydziały również będą mogły z tych środków skorzystać.
Są już konkretne potrzeby zadeklarowane. To są oczywiście przede wszystkim inwestycje w sprzęt, w doposażanie pracowni dydaktycznych, komputery. A propos psychologii też jest również potrzeba wyposażyć ją w odpowiednie instrumenty, ten kierunek, taką pracownię. Także myślę, że te środki w zupełności nam wystarczą, żeby te bieżące potrzeby, żebyśmy mogli realizować. I myślę również, że będziemy mogli dzięki tym środkom pomyśleć o podwyższeniu wynagrodzeń.
Panie rektorze, wspomniał pan, że trwa rekrutacja, zatem powiedzmy, czemu to właśnie Mazowiecka Uczelnia Publiczna w Płocku jest tą najlepszą, na którą zapraszamy studentów, przyszłych studentów.
No, najlepszą, bo jedyną uczelnią publiczną płocką. Oczywiście nie ujmując nic filii Politechniki Warszawskiej, ale ja jestem patriotą miejscowym, więc jednak cieszę się mocniej z tej naszej własnej placówki, bo oferujemy bardzo dobrą, wysoką jakość kształcenia na świetnie wyposażonych pracowniach. I zapraszam, są dni otwarte, były, tak? Może teraz już dla tegorocznych maturzystów to za późno, ale jeżeli ktoś przed kimś jeszcze ta decyzja za rok, za dwa, może za trzy, bo jest w liceum, ale już wiadomo, że na te studia pójdzie, to jeszcze będzie mógł z tego skorzystać. Na dniach otwartych pokazujemy, w jakich warunkach kształcimy, a są one naprawdę no najlepsze, jakie można stworzyć, tak? Ja nie mówię, że są lepsze od kogoś, ale wszystkie pracownie są sukcesywnie doposażane, wyposażane, choćby właśnie z takich środków, jakich pozyskujemy z ministerstwa, ale również od pana prezydenta, pana marszałka Struzika. My co roku kilkukrotnie gościmy panów i wspólnie otwieramy nasze nowe przedsięwzięcia, zrealizowane inicjatywy, a to naprawdę gwarantuje wysoką jakość kształcenia. Ponadto my stawiamy nacisk przede wszystkim na kształcenie praktyczne, czyli po skończeniu studiów Mazowieckiej Uczelni Publicznej można iść od razu do pracy i w większości przypadków tą pracę podjąć i nie potrzeba jeszcze kolejnych miesięcy, lat wdrożenia się, tylko student nasz jest bardzo dobrze praktycznie przygotowany do zawodu.
Znakomita kadra, znakomicie przygotowane pracownie, zatem studenci wychodzą stąd zadowoleni. Wybór jest bardzo duży, każdy znajdzie coś dla siebie.
Mam nadzieję, a czy studenci zadowoleni? Proszę ich zapytać.